My uważamy, że ten projekt jest przede wszystkim niekonstytucyjny. On ogranicza prawa obywateli do demonstrowania. Jestem przekonana, że obecna władza P O, P S L tak bardzo boi się głosu narodu, że próbuje zamknąć ludziom usta. My oczywiście będziemy przeciwni ograniczaniu praw obywateli i trochę jest mi wstyd za prezydenta Komorowskiego. Prezydenta było nie było naszej ukochanej Rzeczypospolitej, że zgłasza projekt takiego rodzaju. To jest ewidentne ograniczenie praw obywatelskich i nałożenie kagańca na wolność demonstrowania.
Dzisiaj prawdopodobnie ten projekt został uchylony. Czy potwierdza pani to?
Projekt został zdjęty z dzisiejszego porządku obrad i ma być wniesiony, wprowadzony do, na następne posiedzenie Sejmu. Myślę, że to chyba wynika z tej atmosfery, jaka jest w trakcie euro i, i rząd pewnie nie chciałby pokazać, jak bardzo jest i, i prezydent antydemokratyczny. I no, Platforma jest tylko z nazwy obywatelska, bo jeśli uprawnionym byłoby to określenie, że obywatelska, to nigdy przedstawicielowi Platformy, a takim jest Bronisław Komorowski, wiernym druhem Platformy, nie przyszłoby do głowy zgłaszać taki projekt, który ogranicza prawa obywateli do demonstrowania. Ja myślę, że ten projekt również zrodził się w głowie pana prezydenta po miesięcznicach, po rocznicach katastrofy smoleńskiej, gdzie bardzo wygodnie byłoby zamknąć ludziom usta, zakazać demonstracji, żeby już nikt pod pałac nie przychodził, żeby ludzie nie pokazywali, że pamiętają, bo obecnej władzy zależy na tym, żeby zamilczeć katastrofę smoleńską. I to jest drugie dno tego projektu prezydenckiego. Boją się tej prawdy smoleńskiej, boją się tych demonstracji, więc szukają kruczków prawnych po to, żeby ograniczyć ludziom wolność zgromadzeń.